Co robimy po skończonym łowieniu? Obojętnie czy to multiplikator, czy kołowrotek klasyczny ze stałą szpulą, luzujemy docisk sprzęgła, czyli popularne pokrętło hamulca. Luzujemy po każdym łowieniu, dlatego że jeśli tego nie zrobimy, nie zluzujemy, to tarcze nam się zapieką, później taki hamulec traci płynność, no i po pewnym czasie po prostu nie będzie miał maksymalnej siły hamowania. To się często zdarza, że multiplikatory albo no w kołowrotkach tych klasycznych to jeszcze mniej, ale w multiplikatorach często się zdarza, że hamulec traci siłę hamowania. Po prostu dyski są tak dociskane mocno i cały czas są dociśnięte tym pokrętłem gwiaździstym sprzęgła, że po prostu ulegają odkształceniu i później już przy maksymalnej sile hamowania hamulec przepuszcza, co jest właśnie przy dużych rybach często skutkiem takim, że tą rybę nie dotniemy.